Rozdział sto dwudziesty pierwszy. Dwa głupie pomysły Sutryka z krzywą Laffera w tle. Jest sobie we Wrocku taki jegomość nazwiskiem Sutryk. Niestety dla sporej części wrocławian, a nawet nie tylko wrocławian, chociażby dla mnie, nie będącego wrocławianinem, tak się składa, że ma on niestety co nieco do powiedzenia w temacie organizacji życia w mieście Wrocku. Nie znam jego pomysłów, jakimi uszczęśliwia on życie mieszkańcom Wrocka, za to co najmniej trzy jego pomysły mają pewien, a nawet spory wpływ na budżet osób spod Wrocławia, które jednak tu pracują, co oznacza, że co kilka dni się w tym Wrocku pojawiają. Pierwszy jego pomysł, nie pierwszy w jego karierze prezydenta Wrocławia, ale pierwszy z jego pomysłów, z którym nie jest mi specjalnie po drodze, z końcówki dwa tysiące dwudziestego roku o podwyżce cen biletów wrocławskiej komunikacji miejskiej. Podwyżka z ośmiuset na tysiąc pięćdziesiąt złotych za normalny bilet roczny. Przed tą akurat podwyżką można było, przynajmniej na rok, uciec, o ile ktoś miał pewne rezerwy budżetowe i od czasu do czasu docierały do niego pomysły o owej podwyżce, a potem info, że pomysł przerodził się w decyzję i od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roczny normalny bilet na wrocławski M P K nie będzie kosztował już osiemset, a tysiąc pięćdziesiąt zeta. Tak więc osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego wybrałem się do biura obsługi pasażera celem skorzystania z opcji, że wrocławska karta miejska Urban Card ma dwie tak jakby kieszenie. Najprościej mówiąc, chodzi o to, że na jednej karcie mogą być zapisane jednocześnie dwa bilety. Z tym tylko, że jak się okazało, nie mogłem kupić nowego biletu za osiemset złotych, gdyż do końca ważności starego zostały więcej niż trzy miesiące. Nie było więc innej opcji, jak zrobić myk taki, że anulować istniejący bilet i kupić nowy. Tak też zrobiłem i mimo, że straciłem na tym dwadzieścia procent z niewykorzystanej kwoty biletu, to i tak wyszedłem na tym jakieś kilkadziesiąt złotych do przodu. Efekt tego był taki, że od dnia dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego do dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego mogę rozbijać się wrocławskim M P K, ile mi się żywnie podoba. To był pierwszy z dwóch tytułowych pomysłów tego całego Sutryka, którym sobie u mnie trochę nagrabił. Drugi jego poroniony, o kilka miesięcy późniejszy pomysł to to, że miasto Wrocław nie dogadało się z kolejami dolnośląskimi i Polregio, dwaj główni przewoźnicy kolejowi na Dolnym Śląsku, co do finansowania czy tam współfinansowania przez miasto Wrocław przejazdów ludzi takich jak ja, posiadających zakodowany na karcie Urban Card dowolny okresowy bilet M P K, dzięki czemu nie musiałem kupować osobnego biletu na pociąg, o ile nie wyjeżdżałem z Wrocławia. A gdy wyjeżdżałem, to kupowało się bilet nie do Wrocławia głównego, tylko od ostatniej stacji na terenie Wrocka, co pozwalało urwać z ceny biletu dwa albo trzy złote.
Z tego korzystałem głównie w weekendy, gdy nie kursowała komunikacja gminna do mojego królestwa, a co powodowało, że bilet nie kosztował w moim przypadku osiem dziewięćdziesiąt, tylko pięć osiemdziesiąt. dwa dziewięćdziesiąt niby niedużo, ale na browarka już prawie było. To dało się tam jakoś przeżyć. Po prostu przestało się korzystać z P K P, a przesiadło się na busy Anity, kursujące w moim kierunku. Już te dwie rzeczy spowodowały, że Sutryk poważnie sobie u mnie i pewnie nie tylko u mnie nagrabił, ale to, co zrobił w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, sprawiło, że, jakby to powiedział Ferdek Kiepski, notabene serialowy mieszkaniec również Wrocka, pałka się przegła. Pod koniec sierpnia na teren mojej i innych gmin sąsiadujących z Wrocławiem wszedł przewoźnik D L A, czyli Dolnośląskie Linie Autobusowe. I wszystko byłoby git, gdyby nie jeden jedyny, ale poważny w swych efektach szczegół, że ów przewoźnik D L A honoruje bilety zakodowane na Urban Karcie. Jedynie do blachy Wrocław oznaczającej koniec administracyjny miasta, a dalej należy kupić sobie bilet. Do owego sierpnia robiłem tak, że dojeżdżałem komunikacją gminną w swojej gminie do wioski Samotwór za całe trzy czterdzieści, po czym przesiadałem się w autobus podmiejski sześćset dziewięć. Autobus ten był oczywiście płatny, ale ja, mając na Urban Karcie zakodowany bilet roczny, który również pozwalał na rozbijanie się autobusami podmiejskimi z szóstką na początku numeru linii, nie liczyłem już ceny sześćset dziewięć jako kosztu dojazdu do i z roboty, gdyż zwyczajnie nie musiałem kupować dodatkowego biletu. Wszystko skończyło się dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kiedy to już wiedziałem, że po opuszczeniu w Samotworze busa komunikacji gminnej nie przesiądę się w sześćset dziewięć, ale już w dziewięćset dziewięć, obsługiwane przez to całe D L A. Spodziewałem się, że D L A nie będzie woziło ludzi za darmo, ale liczyłem, że tak jak to było w sześćset dziewięć, będę mógł się rozbijać dziewięćset dziewięć na podstawie Urban Cardu. Jednak kurde nie. Kupiłem sobie więc bilet do pierwszego przystanku w administracyjnych gracach Wrocka, a kierowca do mnie cztery sześćdziesiąt. What the fuck? cztery sześćdziesiąt za przejechanie dwa i pół kilometra? Kogoś tu konkretnie pizdło w dekiel. I tak oto jeżdżenie do i z roboty przez Samotwór straciło sens. Była to droga dwa razy dłuższa, ale dwa razy tańsza. No właśnie. Była. Nawet jeśli Sutryk sam nie wymyślił zastąpienia linii podmiejskich obsługiwanych przez M P K Wrocław nowym przewoźnikiem, to na milion procent musiał o tym wiedzieć, a pewnie nawet się podpisać na jakiejś umowie Wrocław D L A. Skoro więc poszły się rypać wszelkie korzyści płynące z biletu rocznego, czyli podniesienie jego ceny, likwidacja sześćset dziewięć i braku możliwości rozbijania się pociągami w granicach miasta, to zaczyna zachodzić bardzo, ale to bardzo zasadna wątpliwość, czy opłaca mi się dalej finansować budżet Wrocławia kwotą tysiąca pięćdziesięciu złotych rocznie. Na gapy jeździć nie zamierzam, gdyż jestem już za stary, za poważny, ale przede wszystkim za leniwy, żeby bawić się w gonitwę z kanarkami. Jednak zamiast biletu rocznego za ponad kafla należy zastanowić się, czy nie będzie sensowniej jeździć na biletach semestralnych na dwie dowolne linie.
Biletach normalnych, jednorazowych, czy może nawet na czasówkach, czyli piętnastominutowych, względnie półtoragodzinnych, które pozwalają na przesiadanie się w ramach tych dziewięćdziesięciu minut od momentu skasowania. Niestety dla budżetu Wrocka Sutryk, jak i Rada Miejska zapomniała o tak zwanej krzywej Laffera. W swym założeniu pokazuje ona, że jeśli rząd kraju zaczyna podnosić podatki, to do pewnego momentu zyski również wzrastają, ale jeśli podniesie się je za bardzo, to ludzie najzwyczajniej w świecie zaczynają kombinować, przechodzić do czarnej strefy, czy w ostateczności emigrować do krajów o normalnych, a przynajmniej niższych podatkach. I tak samo działa to w przypadku M P K, nie tylko wrocławskiego. Podwyżkę jeszcze byłem w stanie zdzierżyć, ale w momencie, gdy znikły wszystkie bonusy, jakie miałem z zakupu biletu rocznego, należy zastanowić się i wykonać pewne obliczenia, które jasno pokazują, że kupienie kolejnego biletu rocznego, poza wygodą, nie dałoby mi już kompletnie nic. Bilet semestralny, wbrew nazwie, nie muszę być studentem czy uczniem, żeby móc go nabyć, pięciomiesięczny, z tym, że na dwie, a nie na wszystkie linie kosztuje trzysta cztery złote. Dwa takie bilety dają sześćset osiem złotych. Zostają jakieś dwa miesiące. Średnio w pracy jestem dziesięć nocek w miesiącu, co daje dwadzieścia przejazdów z roboty do miejsca, gdzie ma przystanek bus Anity w kierunku mojego królestwa. Odległość jest na tyle niewielka, że spokojnie dojadę tam na bilecie piętnastominutowym za trzy dwadzieścia, co daje w tym jednym miesiącu kwotę sześćdziesiąt cztery złote, a razem z dwoma biletami semestralnymi sześćset siedemdziesiąt dwa złote. Ostatniego miesiąca nie liczę, gdyż pewnie będę w jego trakcie na jakimś Poland Tripie i w tym czasie z M P K Wrocław i tak bym nie korzystał. Te dwie linie wybiorę sobie jakoś tak, żeby ich trasy docierały w miejsca, w które czasami potrzebuję się dostać, a takie adresy, pod którymi pojawiam się raz na ruski rok, opędzi się biletem półtoragodzinnym, w ostateczności dobowym. Daje to mi oszczędność trzystu siedemdziesięciu ośmiu złotych, no powiedzmy trzystu złotych po odliczeniu tych biletów półtora i dwudziestoczterogodzinnych, którą przez swoją pazerność nie zarobi już M P K Wrocław. Z tego prostego przykładu tylko mojej osoby może płynąć coś, o czym powinni w ramach projektu Nowego Wału pomyśleć Morawiecki. On przynajmniej dla mnie od dawna nie zasługuje, żeby jego nazwisko pisać dużą literą i reszta pajaców z Wiejskiej, Mickiewicza i Nowogrodzkiej w Wawie. Jeśli zaczną za bardzo mieszać i majstrować przy podatkach, to mogą się troszkę zdziwić. Polacy zamiast płacić coraz wyższe podatki, nazywane przez nich dla niepoznaki opłatami, daninami, składkami czy jeszcze kryjącymi się pod innymi epitetami, mogą pokazać im gest Lichocki i wyemigrować albo stać się grupą społeczną, która zamiast płacić podatki, będzie czekała na bonusy z nich płynące. trzysta, pięćset plusy i cała reszta socjalu. Tylko każdy socjalizm ma tę wadę, że kiedyś kończy się hajs na programy socjalne. I co wtedy? Polska drugą Wenezuelą albo Grecją? Nie wiem jak wy, ale gdy to nastanie, ja mam nadzieję mieszkać daleko od zasięgu prawa wymyślanego przez ten gang Olsena. Oni, niczym ten filmowy gang duńskich nieudaczników, którzy potrafią spierdolić wszystko, czego się dotkną. Szkoda, że może to dotyczyć także mojego, naszego, także ich kraju.